Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie nie tylko. I w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam sposób, na którym będziecie mogli otrzymać sobie gwarantowane 150 zł na start. One tak samo są do wypłaty w maksymalnie 3 dni. Jest to obecnie najprostsza promocja okresowa, którą przygotował Revolut, więc w dzisiejszym odcinku Wam pokażę, co trzeba zrobić. Będzie to takie przypomnienie, ponieważ już jakiś czas temu, 2 miesiące temu o tym nagrywałem. Tak więc przechodząc sobie do ekranu komputera, możemy sobie zacząć ten temat. A mianowicie na stronie czastopieniądz.pl, która nadal póki co jeszcze jest w budowie, możecie sobie znaleźć w zakładce inne promocję dotyczącą Revoluta. I tutaj ta promocja jest do końca 2025 roku, do 31 grudnia. I tak samo oczywiście link do tej promocji znajdziecie w opisie. Pierwszy link to będzie ten link przekierowujący. No i jeżeli ktoś z Was chce, to może sobie poczytać ogólnie tutaj wszystko, jak to wygląda bezpośrednio na tej stronie, ale ja Wam też wytłumaczę tak słownie w formie wideo, żebyście wiedzieli, na czym to wszystko polega. No i tutaj jeżeli chodzi o ogólną sytuację, czym jest w ogóle Revolut, jest to aplikacja do płatności, można płacić normalnie za zakupy w sklepach, można trzymać tam pieniądze. W tym momencie to już jest też praktycznie prawie to samo co bank, bo na początku on był fintechem, a teraz się starał o pełno takich zgód, więc generalnie można to powiedzieć, jest to aplikacja do płatności, a nawet już prawie że bank. Można tam też kupować kryptowaluty, inwestować w akcje, ale jeżeli chodzi o takie ogólne zastosowanie, najfajniejszą opcją jest tutaj wymiana walut i tam nawet na tym darmowym planie można wymieniać sobie waluty bez dodatkowych płatności, bez dodatkowych kosztów i prowizji, więc ja też sobie korzystam z Revoluta, jak gdzieś jadę za granicę, żeby łatwiej na przykład sobie na jakieś takie inne waluty przelewać sobie te środki i je sobie wymieniać. No i teraz tak, oczywiście można z tego korzystać na co dzień, a można po prostu założyć sobie tam konto tylko i wyłącznie po to, aby po prostu odebrać sobie ten bonus na start. I co trzeba zrobić? Ogólnie trzeba tylko i wyłącznie zarejestrować się z linku polecającego, takiego specjalnego, jest to link promocyjny. No i tutaj jeżeli chodzi o niego, to tutaj tak wygląda ta strona główna. Trzeba wpisać swój numer telefonu i tam potem dalsze kroki, jeżeli chodzi o pobranie aplikacji, zarejestrowanie się, zweryfikowanie się za pomocą KYC, no bo tak samo tutaj jest to właśnie konto, gdzie można sobie korzystać z naszych pieniędzy, więc też trzeba mieć wymagane minimum te 18 lat. No i sam proces właśnie weryfikacji polega na tym, że albo weryfikujemy się za pomocą naszego dowodu tożsamości, prawa jazdy lub paszportu. No i jeżeli założymy sobie konto, generalnie sam proces rejestracji, weryfikacji to jest maksymalnie 5 minut, nie ma tam nic skomplikowanego. Ja zresztą też pamiętam, że chyba nagrywałem taki poradnik, jak założyć konto na Revolucie na moim dodatkowym kanale, ogólnie tym drugim, ale tutaj akurat nie jestem pewien na 100%, więc tutaj jeżeli ewentualnie będę go miał, to podlinkuję Wam ten poradnik, chociaż mogłoby się tam troszeczkę też pozmieniać, jeżeli chodzi o ten wygląd, ale pomijając sam fakt, naprawdę tutaj rejestracja jest bardzo prosta. Jak założymy konto, to jedyne co potem musimy zrobić, tutaj akurat też jest to wymagane, No musimy teoretycznie zamówić kartę, ona może być też wirtualna, jest ona dostępna od razu i darmowa. Możemy też zamówić fizyczną, no ta fizyczna jest płatna, więc jeżeli chodzi o odebranie tylko i wyłącznie tej promocji, to polecam Wam po prostu <laughs> no tylko zamówić tę kartę w formie aktywacji tej wirtualnej. Zasilamy sobie konto za pomocą na przykład przelewem lub kartą z innego banku, to też jest wymagane, ponieważ w ciągu 30 dni od rejestracji musimy wydać minimum 150 zł kartą Revolut, więc może być to właściwie wirtualna. Można to zrobić jednorazowo lub w kilku mniejszych płatnościach. I co tutaj jest najważniejsze? Chcąc nie chcąc, my za samą rejestrację nie otrzymujemy tutaj środków od razu, ale jeżeli ktoś z Was po prostu chce sobie zrobić darmowe zakupy, to przelewa sobie około minimum te 150 zł, można 160 na przykład dla bezpieczeństwa. Przelewamy sobie na Revoluta i płacimy kartą Revolut, może być to tak samo właśnie ta wirtualna karta. No i robimy sobie zakupy na tą minimalną kwotę 150 zł. Tak samo tutaj napisałem, że może być to na kilka mniejszych płatności podzielone, więc na przykład jak kupujemy sobie coś na Allegro, kupujemy coś nawet w sklepie, cokolwiek gdzieś tam sobie znajdziemy jakieś takie rzeczy do kupienia, no to jeżeli zakupimy sobie jakieś dowolne zakupy sobie zrobimy za tą minimalną kwotę, no to dzięki temu otrzymamy w ciągu maksymalnie 3 dni roboczych od spełnienia tych wszystkich warunków, no tą nagrodę w formie 150 zł. Więc tutaj w tym wypadku otrzymujemy sobie 150 zł za założenie konta, aczkolwiek musimy wykonać bardzo proste zadanie i po prostu zrobić sobie zakupy, więc wydajemy 150 zł, mamy tak naprawdę darmowe zakupy i 150 zł do nas wraca w maksymalnie 3 dni. No i tak samo, jest to promocja dla osób, które oczywiście mieszkają w Polsce, mają powyżej 18 roku życia, już o tym też Wam mówiłem przed chwilą. I tak samo nie miały jeszcze wcześniej konta w Revolucie, ponieważ jest to tylko i wyłącznie promocja dla nowych, więc nawet jeżeli ktoś z Was ogólnie sobie założył konto kiedyś, potem je usunął, no to raczej już się nie kwalifikuje do tej takiej promocji, która jest ograniczona czasowo, bo ogólnie tylko do tego końca grudnia, no czyli do końca 2025 roku można sobie z niej jeszcze skorzystać. I tutaj tak samo, jeżeli chodzi o tą promocję, można właśnie skorzystać sobie z tego darmowego planu na Revolucie. Jest to ten plan standard. Ja sobie też korzystam z tego planu standardowego. Generalnie on jest fajny, bo nawet tam maksymalnie 5000 zł miesięcznie mogę sobie wymieniać te różne waluty bez dodatkowych opłat, więc ja sobie z tego też korzystam. No i mam też wszystkie te darmowe rzeczy. Ogólnie na planie standard tak samo mam zwykłą kartę fizyczną, którą sobie kiedyś tam zamówiłem, aczkolwiek karta fizyczna jest płatna, więc jak komuś tam nie przeszkadza płacenie kartą wirtualną, no to też nie ma z tym problemu. Na koncie standard tak samo w sumie i tak nie ma z tym żadnego problemu. Wypłaty do bankomatu też są, chociaż ja z nich nie korzystam, do 800 zł miesięcznie bez żadnych prowizji lub 5 wypłat w miesiącu też jest tutaj aktywna. No i tutaj jeżeli chodzi o te plany płatne, no to tam z tego co wiem też na tej promocji gdzieś tam głębiej można sobie skorzystać z tego planu bodajże plus albo premium. Tutaj jeżeli chodzi o tą promocję, to tam gdzieś głębiej po prostu można sobie też skorzystać i można tam przetestować ten wyższy plan za darmo tam na 30 lub nawet 90 dni.
Ale ogólnie no tutaj, jeżeli ktoś z Was po prostu chce sobie założyć konto bez jakby tutaj tych zaawansowanych funkcji, to też to konto standard jest w 100% darmowe. Ogólnie tak samo właśnie tutaj, jeżeli chodzi o tą kartę fizyczną, jak ktoś by potrzebował, no to tutaj no około tam 25 zł się płaci za wysyłkę. Ona tak samo nie jest konieczna do promocji, więc jej nie trzeba. Ja osobiście ją posiadam, ale ze względu na to, że gdzieś tam jak jestem na jakichś wyjazdach zagranicznych, no to tak jak właśnie wam mówiłem wcześniej, sobie z niej regularnie korzystam. Czyli podsumowując, tutaj jeszcze na tej promocji, chcąc nie chcąc, można sobie skorzystać z tej takiej dodatkowej funkcji, że można przetestować sobie te plany płatne. Ja osobiście raczej wolałbym, jeżeli bym sobie chciał tylko skorzystać sobie z tej promocji, żeby otrzymać sobie te 150 zł na start, to od razu wybieram sobie to konto standardowe, ale jakbym wybrał sobie to konto bardziej zaawansowane, to też nie ma z tym żadnego problemu, tylko należy pamiętać, że gdzieś tam, jeżeli nam się skończy ten okres próbny tego wyższego konta, to warto anulować sobie, że nie chcecie go przedłużać, no bo przez to będziecie musieli płacić za to konto i tak jak widzieliście wcześniej, tutaj jeżeli chodzi o te różne plany, no to plus kosztuje około 20 zł miesięcznie, premium 30, metal aż 56 około, a ultra to już w ogóle 260 zł miesięcznie, no to chyba ktoś, kto naprawdę milionami w sumie dysponuje, to warto chyba z tego skorzystać, bo tak to chcąc nie chcąc, nawet na tym bezpłatnym planie na spokojnie da się większość rzeczy załatwić, no chyba że ktoś regularnie sobie chce wymieniać różne waluty, no to można się zastanawiać wtedy nad planem wyższym, ale mi te limity około 5000 zł bez właśnie dodatkowych opłat na wymianę tych walut, no wystarczają póki co, więc tutaj akurat tak wygląda ta promocja, jest ona naprawdę bardzo prosta, jedyne co trzeba zrobić, to się zarejestrować, no aktywować kartę wirtualną, wpłacić na to konto środki i potem tylko i wyłącznie zrobić sobie za te minimum 150 zł jakieś zakupy. Może być to w formie jednej płatności, a może być to na kilka oddzielnych. Ważne, żeby ta ogólna kwota łączna w ciągu 30 dni od założenia konta no przekroczyła te 150 zł i otrzymujemy dzięki temu te 150 zł bonusu na sam start, więc jest to bardzo przyjemna opcja. No i na sam koniec chciałbym Was jeszcze zachęcić do zapoznania się z takim bardziej zaawansowanym projektem dotyczącym bardziej zaawansowanego znowu zarabiania przez internet, bo oczywiście korzystanie sobie z takich promocji okresowych, gdzie na przykład otrzymujemy sobie kilkaset złotych miesięcznie, kilkaset złotych rocznie, korzystając sobie z takich jakichś dodatkowych opcji, jest ok, ale jak ktoś z Was chciałby podejść do tego zarabiania przez internet troszeczkę bardziej na poważnie, znaleźć dla siebie odpowiednią metodę, która będzie pasowała do Waszych predyspozycji, nauczyć się ogólnie tego wszystkiego, na czym polega zarabianie przez internet, to zachęcam Was do zobaczenia sobie tego filmiku, w którym dokładnie zapowiedziałem takie bardziej zaawansowane szkolenie. Jest to taki specjalny projekt, w którym omawiam te wszystkie bardziej zaawansowane opcje, więc myślę, że warto. No i to już byłoby na tyle. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!